No i niestety jeden kotek po kastracji miał pewne problemy, był nieprzytomny, więc no było dość dramatycznie. W parlamencie w środku, na dole, na parterze, taki
A, bank wewnętrzny taki.
Aha.
wewnętrzny oddział banku, ktoś go obrabował w przebraniu świętego Mikołaja z pistoletem i zniknął.
Może to jakiś europoseł był, nie? I tak od polityki przeszliśmy do kartonu.
Tak, bo jak była córeczka, to właśnie
Czyli córeczka lubi do pana tu przyjeżdżać.
myślę, że lubi, tak, lubi, mam nadzieję, że mnie kocha w ogóle, a lubi Brukselę.
No wiadomo, no do taty, ale nie wiem, czy lubi to, że kocha, to wiemy.
I tutaj mamy jakieś takie domki właśnie, które ona...
Namalowała coś dla prezesa Kaczyńskiego. Kamil Szewczyk.
Piotr Lekszycki.
Jesteśmy w Brukseli, w Europarlamencie, w biurze europosła Adama Bielana.
No właśnie, wchodzimy do biura.
Zobaczymy, co pan poseł tutaj porabia.
Dzień dobry. O, jest pan
Dzień dobry.
Jest Adam Bielan.
poseł na
Witamy pana posła.
Panów
posterunku.
Dzień dobry.
redaktorów, dzień dobry.
Dzień dobry.
Praca w u pana, czy jednak odpoczynek dzisiaj? Jak to jest?
Nie, dzisiaj jest wyjątkowo, może nie wyjątkowo, ale bardzo zajęty dzień.
To czym się pan dzisiaj zajmuje?
Kilka komisji naraz, spotkania sprawozdawcy z kontrsprawozdawcami, trilogii, przepraszam za ten żargon brukselski, ale mieliśmy pierwsze spotkanie o 8 i kończymy koło północy.
Brukselski, tak. Mhm, okej, czyli jakaś ważna kwestia dzisiaj podejmujecie.
W ciągu dnia spanie będzie gdzieś to.
<laughs> Nie sądzę, żeby była chwila na spanie, ale kanapa jest dobra.
Ale ma pan chwilę czasami, jak pan jest już taki zmęczony bardzo, to leży pan trochę na kanapie, czyli taka szybka, szybka drzemka, kawa.
Tak, jestem zwolennikiem 10-minutowych jakichś takich power napów, drzemek. Tak, jeżeli była krótka noc, kilkugodzinna, to taka drzemka pozwoli naładować, nie dłuższa niż 10-15 minut pozwoli naładować akumulatory.
Power napa.
Kawa, jestem uzależniony od kofeiny, to jest jedyny nałóg, z którym nie walczę. Daje mi siłę do pracy, bez kofeiny trudno funkcjonować.
Mhm.
Mamy tutaj bardzo dobrą kawę w parlamencie.
I obowiązkowe wątki prywatne, obowiązkowe, tak?
Wątki prywatne, dzieci, rodzina,
Dzieci, rodzina.
No musi być.
żeby mi przypominały, że jestem na emigracji.
Dzwonią?
Na walizkach pan jest.
Często dzwonią, czy pan dzwoni?
Dzwonią bardzo często, Z różnymi problemami.
Jakieś wideorozmowy.
Wczoraj mieliśmy problem, bo kastrowaliśmy kotki. Mamy dwa kotki chłopców.
Mhm.
Trzeba je w pewnym momencie wykastrować, żeby nie oznaczyły
A, no to...
Mhm.
terenu w mieszkaniu tak intensywnie. No i niestety jeden kotek po kastracji miał pewne problemy, był nieprzytomny, więc no, było dość dramatycznie.
Czyli pan nad wszystkim tym czuwa, tak? Zajmuje się, tak?
Czuwa żona, ale no tak, został wybudzony i dzisiaj wróci do domu.
Ale udało się uratować? A.
Ten drugi, bo pierwszy od razu wrócił.
Mhm.
Więc no, to są niestety takie chwile, kiedy nie mogę być z nimi razem, ale staram się przynajmniej telefonicznie albo na FaceTime się połączyć. Tak. No trochę dokumentów, chociaż ja nie ukrywam, że jestem zwolennikiem elektroniki i większość dokumentów.
Dokumentów mało widzimy na biurku.
Dokumentów mało, bo wszystko jest w wersji elektronicznej na iPhone'ie czy na iPadzie, na tablecie.
Tak właśnie. Czy nie drukuje pan bez sensu papieru, żeby to...
Nie, ja w ogóle przestawiłem się całkowicie na przykład jeśli chodzi o czytanie książek, wszystkie książki, które są
Mhm.
Mhm.
w wersjach elektronicznych czytam. Wiem, że niektórzy nie lubią, ale gazety, wszystko staram się czytać elektronicznie, bo i tak mam ciężki plecak, z którym podróżuję, wszyscy się śmieją, ale w tym plecaku
Mhm. No tak.
A możemy zobaczyć?
mam wszystko. Tak, w tym plecaku mam wszystko.
Ciężki? No, ciężki.
Tak.
Pokaż.
Dość ciężki.
Tak.
No.
O, faktycznie. To co, to nie będziemy otwierać, no.
Tak, więc ze względu na wady postawy nie noszę teczki, tylko plecak.
Nie wypada.
Świętej pamięci pierwsza dama zawsze się śmiała, bo wchodziłem w tym plecaku do pana prezydenta i śmiała się, że wyglądam jak kosmita. Trochę tak.
A to w tym jeszcze wtedy?
Nie, nie, plecaki się zmieniają.
Nie, nie. No właśnie, bo to tak długo by...
Jestem fanem plecaków, mam tych kilka naraz w różnych, że tak powiem, wersjach. No i staram się tam mieć komputer, tablet, wszystkie potrzeby.
Mhm.
Wspomniał pan świętej pamięci pierwszą damę, tak, Marię Kaczyńską.
No właśnie.
Widzimy tutaj obraz, tak,
Tak.
Pary prezydenckie.
pary prezydenckiej. Kim dla pana byli? No właśnie, Lech Kaczyński, Maria Kaczyńska.
No, pan prezydent był mistrzem. Z nim współpracowałem bardzo wiele lat. Myślę, że ponad 10, bo poznaliśmy się bliżej około roku 2000, kiedy był jeszcze ministrem sprawiedliwości i zakładał Prawo i Sprawiedliwość.
Mhm.
No i przez 10 lat najpierw jak był prezydentem Warszawy, potem prezydentem Polski, współpracowaliśmy bardzo, bardzo blisko.
Mhm. Jarosława Kaczyńskiego pan nie ma na ścianie.
Nie, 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 nie.
A może gdzieś tam schowany.
Okej.
O, to tak.
Ale widzimy tutaj miodzik też. Miód, tak czy nie?
Nie.
A to jest dżemik, który moja współpracowniczka przywiozła ze swojego prywatnego wyjazdu.
Nie, to nie jest. To dżem.
Wczoraj Wyleciałem o godzinie 7:20 z Warszawy w poniedziałek, wylądowałem o 9:00 i od razu przyjechałem do parlamentu. To była seria spotkań. O 15:00 zaczynaliśmy komisję, ale często mamy jakieś spotkania przed posiedzeniem komisji przygotowawcze.
Mhm.
No dzisiaj mamy taki dzień, bym powiedział, hardkorowy, bo zaczęliśmy.
A co z jedzeniem na przykład? Nie wiem, dostarczają panu jedzenie, czy pan się na stołówce tutaj żywi?
Tu
Czy wychodzi pan na miasto gdzieś? Jak to jest?
jest kantyna i restauracja, jest mnóstwo restauracji wokół. Ja bardzo lubię jeść w kantynie.
Ale to jest
I co?
Ta kantyna w Brukseli ma różne opinie, w Strasburgu ma lepsze opinie,
drogo? Aha.
Lepsza niż
Lepsze.
ale ja wybieram wzrokiem.
Polska sejmowa?
W kantynie jest to fajne, że widać co
A, że widać od razu.
Aha.
jest i można od razu sobie
I
A jakie ceny?
poprosić o to. Bardzo rozsądne. Nie wiem, czy to jest dotowane, ale na pewno taniej niż w restauracjach.
co najbardziej pan lubi jeść z tej kantyny?
Ryby, sałatki różnego rodzaju, frytki.
Mule?
Mule?
Muli tam raczej nie ma. Na mule chodzę tylko z gośćmi. Jak ktoś przyjeżdża z Polski, to oczywiście trzeba go zabrać na mule z frytkami gdzieś w okolicy Grand Place, ale to się zdarza raz na kilka miesięcy.
Okej.
W tym roku jeszcze na Grand Place i na mulach nie byłem.
Piłeczkę pan widzimy ma, tak?
Przepraszam.
To jest w ramach przerwy między pisaniem a <laughs> tak?
Odstresowującą.
Ćwiczy pan, odpręża się.
Najlepszy sposób, żeby się rozładować, jeżeli jest jakiś stres.
Mhm.
To jest tak zwany badge, czyli w parlamencie wszyscy, również posłowie, muszą to mieć na sobie cały czas.
Mhm.
On otwiera drzwi i też ochrona pewnie nas wszystkich nie kojarzy z twarzy.
Trochę jest.
Tutaj posłów jest znacznie więcej niż w polskim Sejmie, prawie 800.
Mhm.
I z powodu bezpieczeństwa trzeba to mieć, bo z tym bezpieczeństwem w parlamencie jest różnie.
No.
Teoretycznie jest to obiekt na liście, wysoko na liście potencjalnych ataków terrorystycznych, ale mieliśmy taki przypadek kilka lat temu, kiedy ktoś do banku w środku wszedł w przebraniu świętego Mikołaja z pistoletem, obrabował ten bank i zniknął niezatrzymany, więc z tą ochroną jest tutaj różnie.
Mhm. Mhm.
Ale tu w Parlamencie Europejskim ten...
W parlamencie, w środku, na dole, na parterze, taki
A, bank wewnętrzny taki.
Aha.
wewnętrzny oddział banku, ktoś go obrabował w przebraniu świętego Mikołaja z pistoletem i zniknął.
Może to jakiś europoseł był, nie?
Nie wiem, mam nadzieję, że nie.
No właśnie, bo może kartę miał.
Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie.
Kuchnia, tak? Wspólna kuchnia wasza.
Nie wiem, czy to można nazwać kuchnią. Taki kącik, gdzie można
No.
Kącik kuchenny.
sobie coś podgrzać w mikrofali, zrobić kawę, jeżeli ktoś nie ma ekspresu w biurze
Lodówka.
Aha.
i właśnie napełnić bidon.
Często pan korzysta tutaj z tej kuchenki?
Szczerze mówiąc, często napełniam bidon, ale
I to tyle.
A ma pan tu coś w lodówce swojego?
nie. To jest wspólna lodówka dla kilkunastu ludzi, którzy tu pracują, więc
Czyli nie podgrzewa pan też pewnie w mikrofalówce nic.
czasem się zdarza, ale tak, jeżeli kupię jakieś gotowe danie, żeby podgrzać.
Okej. To proszę bidon uzupełniać.
Kuchnia, tak?
Kuchnia, salon, wszystko w jednym.
Pańskie królestwo tutaj jest, czy jednak nie? Kuchnia.
Kuchnia nie do końca.
Nie do końca, ale coś...
Ale pichci pan?
Robię sobie śniadanie.
Czyli co na śniadanie najczęściej?
Najczęściej płatki owsiane z mlekiem.
Czyli niewyszukane za bardzo takie danie.
Nie, ewentualnie jak mam trochę więcej czasu i ochotę, to jajka. Uwielbiam jajka na śniadanie, czy jajecznica, czy jajka sadzone.
Jajecznica. I do tego kawa, tak?
Jakieś kanapki. Kawa koniecznie, bo jestem uzależniony od kofeiny. No i tyle.
A tu jakieś takie płatki specjalne?
Z reguły. A to są płatki dla moich dzieci, które moja żona każe mi kupować tutaj w Carrefourze i przywozić do Polski, bo twierdzi, że takich płatków nie ma.
Nie ma tu.
Z jakimiś takimi fajnymi postaciami z kreskówek. Moje dzieci bardzo je lubią.
A jeśli chodzi o naczynia, to ma pan zmywarkę, czy raczej niedużo?
Mam zmywarkę, ale ta zmywarka zostawia smugi, więc wolę zmywać ręcznie. Lubię zmywać naczynia i to mnie odpręża i odstresowuje.
A, lubi.
Czyli ma pan cierpliwość do tego.
Lubię zmywać. Lubię zmywać, lubię prasować.
O, no to proszę bardzo.
Odstresowuje mnie to.
To żona dobrze ma, że tam...
Tak.
A zobaczymy, co tam w lodówce u pana jest.
Właśnie stały punkt. Tak.
Lodówka kawalerska, w zasadzie nic tam nie ma. Żółty ser,
Woda, mleko, majonez.
kilka piw.
No tak, piwko.
Przy czym nie przepadam za belgijskim piwem, ale jak przychodzą znajomi, to
A, że poczęstować.
Ale pije pan z kolegami europosłami, czy?
zdarza się, tak, zdarza się oczywiście.
I kto przychodzi?
Tutaj w tym bloku mam kilku sąsiadów, europosłów, chociaż raczej nie się nie spotykamy w mieszkaniach, ale mieszka tutaj i Joachim Brudziński, i Bogusław Liberadzki, więc to jest taki blok
Z różnych partii takich.
Mhm.
z różnych partii, bo to jest dość popularny blok wśród nie tylko europosłów, urzędników, bo jest bardzo blisko do parlamentu, 500-600 metrów.
Czy nie, ale nie odwiedzacie się, tak? Czy odwiedzacie się czasami?
W mieszkaniach raczej nie, spotykamy się czasem na komisjach oczywiście, czy na jakichś kolacjach oficjalnych.
Mhm. Okej.
A mniej oficjalnie kto przychodzi do pana?
Jacyś znajomi, jak goszczę kogoś z Polski, czasem przyjeżdżają wycieczki z Polski albo moi asystenci, to wtedy się spotykamy.
Uwagę przykuwają te pudła, ten stos pudeł. Co pan tu trzyma?
Nie są estetyczne, ale są bardzo wygodne. Szczerze mówiąc nawet nie wiem, bo to też żona jak była, pakowała wszystko. Jakieś rzeczy, które są niepotrzebne.
A to może się przydadzą coś tam ciekawego.
Pewnie tak.
Sztućce czy...
Ubrania.
Co mamy dalej? Widzimy duży blat, duży stół.
Stół dość przydatny, bo jest służy do jedzenia i do pracy.
Polityczne...
Nie ukrywam, że
Święta można zorganizować tutaj.
Można...
można zorganizować święta. Nawet raz je organizowaliśmy z żoną, tak, z dzieciakami.
Wigilię. Tak? Tutaj? A.
Natomiast stąd się też łączę, jak mam jakieś łączenia na Skype'ie z telewizjami.
Tu jest taki mikrofon specjalny.
To jest mikrofon. Ten mikrofon, ciekawa historia, bo to Parlament Europejski rozdaje takie mikrofony do łączeń zdalnych, bo tłumacze, którzy nas tłumaczą, przez pewien czas w ogóle strajkowali.
O.
Nie chcieli nas tłumaczyć, bo twierdzili, że jakość dźwięku ze zwykłego komputera jest niska i w związku z tym oni nie wszystko rozumieją. Więc dostaliśmy wszyscy takie mikrofony, żeby się...
I co, i się ten dźwięk poprawił.
Dźwięk się bardzo poprawił, tak.
Ale można też polityczne dysputy tutaj toczyć, prawda? Przy tym stole i tworzyć koalicje różne.
Tak, oczywiście.
Są takie rozmowy przy tym stole czy przy innym?
Ja jestem małym żuczkiem, <laughs> więc nie tworzę koalicji,
Nie, ale pan
Ale pan to tam
ale...
to skromny.
zawsze gdzieś tam zakulisowo.
<laughs> Nie no, oczywiście takie rozmowy kuchenne, salonowe oczywiście są zawsze bardziej skuteczne niż gdzieś tam oficjalne.
To gościł pan tu Joachima Brudzińskiego na przykład, czy nie?
Nie, Joachima jeszcze nie było, ale gościłem innych polityków.
A mieszka obok i co innego?
No, tak się składa, ale gościłem też innych polityków z różnych partii. To jest karton, który...
A Beata Szydło była na przykład?
Nie, pani premier mieszka gdzie indziej. To jest karton przerobiony przez moją córkę na domek dla lalek. I to jest najtańszy domek, który mam, bo ma też kilka domków kupionych.
I tak od polityki przeszliśmy do kartonu.
Tak, bo jak była córeczka, to właśnie
Czyli córeczka lubi do pana tu przyjeżdżać.
myślę, że lubi, tak, lubi, mam nadzieję, że mnie kocha w ogóle, a lubi Brukselę.
No wiadomo, że do taty, ale nie wiem, czy lubi to, że kocha, to wiemy.
I tutaj mamy jakieś takie domki właśnie, które ona...
Namalowała coś dla prezesa Kaczyńskiego ostatnio, czy nie?
Wcześniej koty pamiętamy, bo
<laughs>
Właśnie, wcześniej
jak pan nam mówił.
Teraz mamy koty.
A macie swoje koty. A, no tak.
Mamy koty i właśnie teraz się odbywa drama w domu, bo są kastrowane.
To już koty prezesa nie. No ale już tak, no to trzeba.
tutaj pokaźna, no tak, no to nie jest sypialnia, tak? Tu cały czas mamy kuchnię, znaczy pokój gościnny z aneksem, salon.
Pokój z kuchnią, tak, salon z
Salon z kuchnią,
Tak,
kuchnią, tak.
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 Jadalnia, od razu.
Pokój z kuchnią, tak. Pełni różne funkcje.
Tu pan raczej nie śpi, czy zdarza się tutaj?
<laughs> Nie, nie, nie. Mam obok sypialnię. Tutaj sobie siadam, czytam.
Mhm.
Jak zapraszam kogoś, to rozmawiamy.
Lubi pan tygrysy, bo czy te poduszki, czy to przypadek?
To akurat żona wybierała.
A, żona.
Nie wiem, trzeba je... Lubię tygrysy, lubię koty w ogóle.
A.
Znaczy lubię w ogóle wszystkie zwierzęta. Najbardziej chyba psy, ale tygrysy też są fajne.
Psy pan lubi, a koty pan ma te.
Mam i psy, i koty. Mam psy, koty, świnki morskie.
A.
Czego nie mam?
O, zwierzyniec, mini zoo.
A, no to.
Zwierzyniec, tak.
Tu mamy widok na brukselską ulicę, na jedną z brukselskich ulic. Nie przeszkadza panu taki trochę, no, gwar, hałas z ulicy dochodzący?
Jest bardzo gwarnie i tam w ogóle gdzieś daleko jest jakaś imprezownia, więc latem do 22, do 23 dudni muzyka.
Ciężko się skupić.
Ale nie, jakoś się przyzwyczaiłem.
No.
Zresztą wracam bardzo późno i od razu idę spać, więc <laughs> nie, raczej nie.
Nie dołącza pan do imprezy.
Natomiast ta ulica jest wiecznie zakorkowana, jak większość ulic w Brukseli. Bruksela ma mało takich przelotówek, to jest miasto nieprzebudowane od wielu dekad, więc w sensie drogowym, więc po Brukseli się jeździ strasznie, więc są bardzo duże korki.
Samochodem nie jeździ się tu najlepiej.
A jeśli chodzi o sprzątanie w domu, pan mówił, że pan lubi prasować, myć, zmywać naczynia, a odkurzać? Myć podłogę?
Odkurzać tak, no zmywać podłogę też trzeba czasem. <laughs>
Ale sam pan to robi, czy ktoś pomaga, przychodzi jakaś pomoc?
Staram się sam, staram się sam. Raz na jakiś czas mam jakąś pomoc, ale najczęściej sam.
Okej.
No i Lego. Klocki Lego, to rozumiem też dzieci.
Klocki Lego. Moje dzieci na szczęście lubią klocki.
Czy sam pan układa czasem? Też dorośli też się bawią.
Układam z dziećmi, układam z dziećmi.
Mhm. Jakiś strażacki zestaw tu mamy.
Tak, to synek.
Mamy kosz na pranie, czy na co to jest?
Kupiła go żona, więc trzeba pytać żony. Wydaje mi się, że na koce
Ale nie ma nic.
nic nie ma, tak, bo koce są na łóżku.
A bierze pan w ogóle w domu? Znaczy tutaj w Brukseli?
Piorę, tak, mam pralkę i piorę sam oczywiście.
No tak, no to...
Jest pan wierzący, prawda?
I krzyż.
Jestem, tak.
Krzyż widzimy na ten. A tam za drzwiami co mamy?
Sypianie.
Ciekawe.
Do której możemy wejść, czy nie?
Tak, proszę bardzo.
Mamy sypialnię.
O, jest i pralka. To od razu nam się ładnie to połączyło.
Jest i pralka, jest. Pozdrawiam z Brukseli wszystkich czytelników i widzów Super Expressu. Zapraszam do lektury wywiadu ze mną i do obejrzenia materiału wideo.
To był program Politycy od kuchni.
Byliśmy u europosła Adama Bielana. Bardzo dziękujemy za przyjęcie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Miło było bardzo panów gościć.
Dziękujemy.
Mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia.
Udanego pobytu w Brukseli.
Do zobaczenia.
Dzięki.
Zwolnimy, bo ja tak szybko do tyłu nie dam rady iść, ok?
Okej.
Tak, rozwieszać też pan lubi pranie, czy...
Mam suszarkę, więc rzadko to robię.
No, ale to... Aha. No dobra, a tutaj...
To se pogadali.
No nie, to tego nie było. A tutaj gdzie to takie przejście od razu z sypialni?
Do łazienki.
Możemy?
Proszę.
Nie, no nie mogę dzisiaj, sorry.
I to dwie pralki pan ma.
Nie, pralkę i suszarkę.
Jeszcze nie było, to czekajcie, skończmy ten łóżko, bo tak duże łóżko, żona, rozumiem, przyjeżdża, to tutaj razem.
Akcja?
Łóżko, no duże, no to rzeczywiście wygodnie chyba.
Tak. Nie no, zapraszam, zapraszam.
Do łóżka?
Wygodnie, tak.
To ja z kamerą pierwszy wskakuję.
Dobra, jedziemy dalej, to nie na żywo, więc spokojnie.
Poczekajcie, nie, bo jak Kamil się śmieje, to się wszystko nagrywa, więc musimy, ochłońmy trochę.
To Kamil na razie musi pauzuje. Kamil pauzuje.
Ochłońmy trochę.
Za minutę wróci. Nie, to dobra.
Dobra, to zróbmy cięcie. Jakbyśmy pana teraz poprosili.